Witam kochani, tu Robert Cyżan, Szkoła Forex Step by Step. Dziś pierwszy, pierwszy dzień miesiąca, pierwszy jedenasty dwa tysiące dwudziesty, mamy niedzielę, e, godzina dwunasta piętnaście, czas stop na rynkach. Wszystko stoi, może mamy czas, więc żeby to jeszcze przygotować, żeby sobie ułożyć i tak dalej. Przypominam, w U S A mamy wybory. Wybory mamy w U S A. Te wybory będą, są, e, dlatego dla nas ich wynik jest tak istotny, e, dlatego że będzie on wyznaczać e, trendy przez następne cztery lata dla amerykańskiej gospodarki. E, te trendy e, w zależności od, od tego, jak wybiorą Amerykanie, w jakim kierunku wybiorą, e, będą wpływać na e, mocnego lub słabego dolara, na niskie lub wysokie ceny akcji oraz e, na ceny surowców, e, które, które dla mm, gospodarki takiej jak amerykańska, która jest tak bardzo mm, uzależniona od cen tych surowców, no będzie je później regulować. No to po kolei, po kolei. Mamy tego euro-dolara. W bardzo długim terminie pozwoliłem sobie na kilka, na kilka tutaj takich nakreśleń, tak? Żebyście wiedzieli po prostu i zawsze to pamiętali, bo to, bo to takie wykresy jak miesięczne, to, to po prostu on, on zawsze jest tak. I nawet, nawet, nawet takie wybory w Stanach, tak, no, no aż na, na te miesięczne, no ciężko to nawet zidentyfikować. Na może ciutkę pogłębią lub ciutkę podwyższą, tak, jego wartość, no ale, ale, ale to, to, to są takie szczegóły. No dobra, mamy ten miesięczny i, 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 i na nim widzimy tutaj, że było coś takiego. Widzicie? X A, A, B, C, D, tak? Czyli zakończony impuls na miesięcznym. Skąd tu się coś skończyło i tu się coś zaczyna, tak? No i, i ten nowy początek, to mamy takie pytanie, że jeżeli oni na przykład wy, wygrają, tak? Wygrają, to teoretycznie Biden to będzie słaby dolar, nie? No, no, to, no to, to będzie szło do góry, tak? Czyli w tym kierunku. No to mo, jeżeli te wybory już za chwilę się odbędą i za chwilę poznamy ich wynik, no bo to jest tak, że wielu inwestorów wstrzymuje się ze swoimi decyzjami yy, na wynik tych wyborów. Czyli, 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 czyli Wiele instrumentów po prostu albo chodzi tak od bandy do bandy, tak, czyli porusza się w jakichś tam zasięgach cenowych, ale, no ale nie robi dużych takich, takich, takich odległości, czy też, czy też dużych zasięgów, ze względu na to, że inwestorzy nie chcą wchodzić w takie podróże, dopóki nie wiedzą, czy ta podróż ich tam faktycznie zaprowadzi, tak? A wybory w U S A, no jednak mówią nam od razu e, e, o tym, czy, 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 czy rynki będą targetowały mocnego dolara, czy słabego dolara. No i euro-dolar, no to jest takie bardzo fajne porównanie. I to jest linia miesięczna, tak? Widzicie to. O, to jest to. I teraz tak, ustalamy warunki. E, cena powyżej e, to jest e, kupuj, kupuj euro. Cena poniżej, tak, to nasz warunek to sprzedaj euro, tak? No i, i już, już, już jesteśmy bliżej, bo, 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 bo mamy już jakąś strategię i, i jakiś plan, który konkretnie ogranicza i czy też wpływa na nasze decyzje. Dobra, więc to, to, to tak. No, jeżeli kupuj, kupuj euro, no to zasięg, maksymalny zasięg, na jaki możemy liczyć, no to to jest tyle, tak? Yy, najlepsza cena, jak, na jaką, jeżeli kupuj euro, no to to jest powyżej linii, tak? Czyli jak najbliżej linii, tak? Bo wtedy to się wiąże też z najniższym kosztem. Dobra, to już też mamy. <clears throat> Teraz w drugim kierunku, no jeżeli chce, chcemy sprzedawać, nie? No to, no to naj, najlepsza cena, no to jest poniżej linii i jak najbliżej granicy linii, tak? E, bo to się wiąże z najniższym kosztem e, transakcji. E, jaki, jakie daje to nam możliwości zasięgi, tak? No i w tym momencie, no jeżeli my już wytyczyliśmy taki, taki zasięg, no to ja proponuję dodać jeszcze e, coś takiego, co nazywam e, wachlarzem cenowym. To znajdziecie w obiektach Fibonacciego. Wachlarz, no coś takiego. No i to nie zawsze u Was będzie tak samo wyglądać jak u mnie, tak? Bo, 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 bo ja to wszystko programuję, dodaję jakieś wartości, czy też redukuję, zmieniam wygląd i takie inne rzeczy. Natomiast moi klienci premium oczywiście to wszystko to im ustawimy, dodamy, zredukujemy, powiemy, co jest ważne, co mniej, a, i tak dalej. Czyli te, to wszystko, na co my pracowaliśmy, wyprowadziliśmy badania i tak dalej, nasi klienci będą tak czy inaczej, z, nim, z nimi się tym podzielimy.
Ok, to raz. E, dwa, e, mamy zasięg dla byków na wybory. I teraz mamy zasięg dla, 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 dla mm, niedźwiedzi, tak? No, no, no to żeby, żeby, żeby pomyśleć o zasięgu dla niedźwiedzi, no to taki bardzo daleki zasięg, czyli gdyby mocny, bo raz mamy mocnego dolara, raz mamy słabego dolara, no, no rynki takie są. No to proponuję to w drugim kierunku wymierzyć. I, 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 i widzimy, że tutaj najniższy poziom to jest to siedemdziesiąt sześć i osiem, nie? No to jakby było siedemdziesiąt sześć i osiem, to teoretycznie wróży nam e, takiego super mocnego dolara, widzicie? O, coś takiego. Bach, bach, bach. O, ja, ja dam temu żółty kolor, żeby to było widzialne jako oddzielny byt. No i to jest formacja motyla, y, która potencjalnie przy mocnym dolarze może się wydarzyć, tak? No to, to tutaj pewnie bym musiał, y, myślę, że trochę Donald Trump porządzić. I taki, i taki nawet zasięg nam wróży, tak? I to jest zero przecinek sześć, zero, zero przecinek sześćdziesiąt jeden zero siedemdziesiąt pięć. To jest taka wartość. No, to, to by było ładnie, no ale pamiętajmy, że, że euro-dolar był już poniżej, poniżej e, zero osiem, może nie, zero osiem może nie, ale zero osiem trzy, czyli całkiem blisko zero osiem. Okidoki, to raz, e, schodzimy niżej, no to to są, to już te miesięczne zasięgi mamy, tak, zarówno dla byków, jak i dla niedźwiedzi i myślę, że to wystarczy, bo to są, to, to są takie, takie, takie niesamowite odległości, że tu nie ma za dużo co gdybać. Mm, nad czym możemy gdybać, co gdyby jednak ten, ten, ten euro-dolar był, był jakiś czas mocny, ale nie, bez przesady, no bo za długo też nie może być mocny. No to ja proponuję takie rozwiązanie. No. To idealnym rozwiązaniem dla mnie, no to, to, to byłby kompromis, tak? Czyli formacja motyla. Kompromis mógłby wyglądać tak. Hmm, damy temu, oj, horizontal linię, no nie. Mi chodzi o trójkącik. No i damy temu, moi drodzy, co temu damy? Czarny kolor. Gotowy. O, tak. No i to jest bliżej siedemdziesiąt sześć i osiem dla tego formacji motyla.
Yy, Okej, dlatego formacja motyla, dlatego yy, gdyby, gdyby pojawił się słaby dolar, o, to gdzieś tutaj w tym, w tym przedziale bym powiedział, mamy tego motylka. Coś takiego. To jest dosyć ważny, ważny opór według mnie, bo, bo tu się łączą, łączy kilka wartości. I, i nie jest tak daleko, tak? Nie jest tak daleko, bo to jest tysiąc pięćset pipsów. Natomiast tamten, no to, to już naprawdę jest, to, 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 to jest ultrakosmos. Eee, I teraz opcja spadkowa. Mm, z W jeden, no jak myślicie? No pewnie zaproponuje nam też coś podobnego, tylko że ciutkę innej natury, czyli do zero dziewięć. Tam już byliśmy, te poziomy znamy z mocnego dolara. Czasami ma, jest ten mocny dolar, a słabe euro, a czasami odwrotnie. Wcale jeszcze nie tak dawno był dolar mocny i należy o tym pamiętać, że on może w każdej, w każdej chwili, w każdej chwili może wrócić. E, ta formacja, którą tutaj zidentyfikowałem na tygodniowym, no to to jest po prostu formacja kraba. Ona sięga dotąd. E, zalecam od razu ten, te miejsce. Mm, no, w ten sposób, takim wsparciem. Na pewno to jest ważne wsparcie. Dlaczego tutaj nie ma wsparcia? Powinno być wsparcie. No. I go... I gotowe. Tak, to jest bardzo, bardzo konkretne rozwiązanie. Mm, może się szybko wydarzyć, może wolniej. Czasami, czasami to jest różnie. Ceny, ceny w ogóle nie chcą, a czasami to pędzą jako po takim kątu. No dobra, schodzimy niżej na D jeden. <clears throat> Dobra, jesteśmy na tym D jeden. No, wzrostowy, wzrostowy scenariusz już jakby, jakbyśmy mieli, tak? Więc nie będziemy przy tym majstrować. Natomiast ee, interesowałoby mnie ta podbitka. Ok? Ta podbitka mogłaby być ciekawa. Yy. O, widzicie? Coś takiego. Yy, dlatego, że ona daje nam um, od reszty połowę tak naprawdę tego wzrostowego impulsu. I ona daje nam tutaj możliwość Hop. Na tej D jeden o, zjechać do tego strategicznego wsparcia, tak? No bo niby jesteśmy na tym jednym, ale to nas od razu tutaj gdzieś przekierowuje. No i skoro jesteśmy na tym D jeden, no to warto od razu zaznaczyć też tę, tą drugą opcję, tą głębszą. I, i ona mogłaby nas tutaj zaprowadzić. O, tej kategorii. No dobra, to raz, to raz. Teraz dwa, co jak będzie dolar mocny, tak? Co możemy jeszcze zrobić? To możemy na pewno to przybliżyć. Bardziej, o tak. Tutaj zrobiliśmy mierzenie. Już do tego D jeden. E, a co gdyby chcieli rosnąć? No jak najbardziej tak, jak najbardziej tak. Możecie też mi takie pytanie zadać. Co jakby chcieli jednak rosnąć? I to wkrótce, od, od początku następnego tygodnia, no to jak najbardziej możemy, możemy w ten sposób stawiać jako traderzy sobie pytania, bo, bo, bo to jest um, jak najbardziej y, konkretne. Y, czy tu? No nie, ja bym bardziej, bardziej jakoś tak. A być może tego nie widać po prostu i trzeba zejść niżej na haczureczkę. I, i w tym leży cała magia. Czasami tak jest, że pewne szczegóły się niżej, a no dokładnie. Widzicie? O. I mamy gagatkę. Mamy gagatka. O. Tak, dobrze? I tu mamy, tu mamy nasz, już nasz system, tak? Tu, tutaj proponuję już pod Edka przygotowywać system. Ok? Tutaj raz wyhaczyli do góry. Nie udało się, wrócili z powrotem. Znowu wiercą. Ym. No i teraz tak. Wysokie prawdopodobieństwo może być takie, że jeżeli, jeżeli oni się tu przewiercą, to pojadą w dół. Jeżeli się nie przewiercą, to mogą tu odbić i, i, i my zarobimy na tych wzrostach. Tak więc tą linię z H cztery e, proponuję ją bardzo, bardzo, e, bardzo e, uważnie obserwować. <clears throat> Bo to może być klucz. To może być e, klucz e, do sukcesu na Edku, na Edku w tym miesiącu, w nowym miesiącu. Ok, to tyle w temacie Edka. Jeszcze patrzę, czy można byłoby tu coś fajnego wymyśleć pod kątem, co jak góra na H cztery. No teoretycznie, teoretycznie ta linia wystarczy według mnie, bo jak za dużo, to znaczy mm, ja mogę wam pokazać, o co generalnie już tu w przeszłości chodziło, nie? Bo jak spojrzycie na to miejsce, to widzicie, że yy, oni sobie tutaj już raz podhaczyli, nie? No i idąc tym, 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 tym krokiem, idąc y, tym y, typem myślenia, no jeżeli oni sobie tutaj podhaczyli nietoperza, no to teoretycznie mogą tu odskoczyć do góry, jeżeli poniedziałek wybronią, wybronią tego miejsca, tak? Już tłumaczę o, o, co, o co jeszcze, bo może nie do końca każdy nadąża tutaj za tym, co mówię. Eee, o. A wiem, że czasami mówię łatwiej, czasami trochę trudniej dla otoczenia. No i, i, i to jest początek systemu. Ja tutaj jeszcze dla moich klientów piszę tutaj. Możemy, może początek. Nie napiszę systemu, bo, bo to nie jest żaden system, tylko to, to jest po prostu początek tygodnia. Początek tygodnia. Początek tygodnia. Ok? Jeżeli wasza pozycja jest na wzrost i jest powyżej tej linii, no powinna być na plus, tak? Jeżeli wasza pozycja jest na, na wzrost, jest poniżej tej linii, no to będzie na minus, tak? Eee, I, i, i to, to teoretycznie te, ten nietoperz powinien zagwarantować wzrosty, tak? Z książkowego punktu widzenia, tak? No bo, no bo działa prowzrostowo, tak? Natomiast jeżeli rynek uzna, że to za mało, ta linia za mało, ten nietoperz za mało, no to przeceni jeszcze niżej e, Jeszcze niżej Edka, w sensie umocni dolara, yy, do takiej wartości, proszę bardzo. I to byłby alternatywa, alternatywa do nietoperza, czyli formacja e, głębokiego kraba. Więc, e, więc tak, początek tygodnia. No i pytanie. Dokładka i pytanie. Góra? Góra. Góra, dół. Góra. No i dół. Góra, dół. Góra, dół. Jeżeli dół, no to formacja kraba, tak? No to, no to jeżeli formacja kraba, no to znowu pytanie, czy góra, czy dół? O. I tyle. Jeżeli góra, no to dość szybko staniecie przed, przed takim pytaniem. Bo oj, nie o to chodziło. Usuwam. Usuń. No bo jeżeli góra, no to macie, macie tutaj op- taką opcję od razu. Tylko po prostu muszę tu dociągnąć. Ech, opcję formacji Gartleya, która z tego wynika. O, kotek, kotek chce się pobawić, więc szybciutko dokończamy temat. Opcja formacji Gartleya, jeżeli góra, tak? Czyli jeżeli postanowicie tu, że góra i to się uda. Proszę bardzo. O. Chyba lepiej. Jak mi się wydaje. I e, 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 e. I gotowe. I gotowe. O, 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 jakoś tak. No i tutaj macie tą formację Gartleya, tak? E, ta formacja Gartleya e, e, stawia was wtedy przed takim pytaniem.
O. Czy można tu jeszcze coś dodać? No dobrze, no jeżeli góra, jeżeli uznacie, że dalej góra, no to macie wtedy zamiast Gartleya macie opcję formacji kraba, która pociągnie was jakoś do tego miejsca. Bo to tak działa, tak? Czemu tak działa? Te automaty z kapitałem, one są tak zaprogramowane, tak, że one są pod FIBO zaprogramowane, czyli pod, pod tą całą matematykę FIBO, Fibonacciego, tak? Czyli programują e, wzorce, odległość, góra, dół, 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 decyzja i tak dalej, i tak dalej. I tak to, i tak to, tak to działa. No i jak słyszę, że ktoś stawia pytanie, czy ty wierzysz w FIBO, czy ty nie wierzysz w FIBO, to wtedy zaczynam się śmiać, tak? Bo, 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 bo co, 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 to, co to ma z wiarą wspólnego? Ja dziękuję za uwagę, warsztaty, przepraszam Was, że w pierwszej kolejności nie zadziałał ton. E, zrobiłem to jeszcze raz, no ale może to ma to też swoje zalety, żeby, że jest lepsza jakość. I jeszcze raz dzięki za uwagę, trzymajcie się i hej. Stop.